Mamy teraz policzyć takie potęgi. Zobaczcie, tutaj wykładnikiem jest liczba ułamkowa, liczba wymierna. Mówimy, że to są potęgi o wykładniku wymiernym. Nie jest to liczba ani naturalna, ani całkowita. Co wtedy zrobimy? Wiemy, że a do potęgi 1 przez n to jest nic innego jak pierwiastek n-tego stopnia z tej liczby a. Czyli co tu będziemy mieli? Będziemy mieli pierwiastek stopnia drugiego z 9, a wszyscy wiedzą, że pierwiastek stopnia drugiego z 9 to jest po prostu 3. Kolejny przykład mamy 8 do 1 trzeciej. No to stosując tą zasadę mamy pierwiastek którego stopnia? Teraz trzeciego stopnia z 8 to się równa. Co to jest pierwiastek stopnia trzeciego z 8? To jest 2, bo 2 do potęgi trzeciej daje nam 8, czyli mamy policzone. Kolejny przykład, zobaczcie, co tu mamy. Tu mamy tak, 2 trzecie, już nie 1 trzecia, tylko 2 trzecie. Możemy sobie to rozpisać, że to jest 8 do 1 trzeciej i jeszcze do drugiej, bo 2 razy 1 trzecia, przypomnę, a do n i do potęgi jeszcze m, potęgowanie potęgi to jest a do n razy m, czyli 2 razy 1 trzecia daje nam 2 trzecie. No i teraz tak, to już wiemy, że to jest pierwiastek stopnia trzeciego z 8, no i jeszcze do potęgi drugiej. Pierwiastek trzeciego stopnia z 8 to jest 2 do drugiej, a zatem 4. I możemy podobnie kolejny przykład zrobić, ale już idziemy troszkę na skróty. Tu byśmy mieli tak 25. Tu mamy w mianowniku 2, czyli to jest pierwiastek z 25 i do potęgi której to, co jest w liczniku, czyli do trzeciej. No to pierwiastek z 25 to jest 5 i do potęgi trzeciej 5 razy 5 25 i razy 5 125. I kolejny przykład. Korzystając już z takiej zasady, pierwiastek którego stopnia? Tu mamy 4 w mianowniku, to czwartego stopnia z 16 i do potęgi trzeciej. Co nam daje do czwartej 16? No 2, bo 2 razy 2 jest 4, razy 2 8 i jeszcze razy 2 16. Czyli ten pierwiastek czwartego stopnia z 16 to 2, przepisuję do potęgi trzeciej, a 2 do trzeciej, 2 razy 2 4 i razy 2 po prostu 8.
I ostatni przykład. 16 do 1,5. Ja sobie to zapiszę, że to jest 16. Zobaczcie, 1,5 to jest 1 i 1 druga. Już chciałam na szybko zamienić. Zamienię na ułamek niewłaściwy. 2 razy 1, 2 dodać 1, 3 drugie. Czyli tu mamy 16 do 3 drugich. Co to będzie? Znowu to idzie na stopień pierwiastka, czyli pierwiastek stopnia drugiego, możemy nic nie pisać, z 16 i do potęgi trzeciej. No to ile to jest pierwiastek z 16, to pewnie wszyscy wiedzą, że to 4, bo 4 razy 4 16 i do trzeciej. 4 razy 4 16, razy 4 64. I w ten sposób obliczamy potęgi o wykładnikach wymiernych.